Myślisz, że twój dzień jest do bani, bo zepsuł ci się bojler i musiałeś wziąć zimny prysznic? Narzekasz, że woda jest za twarda i wysusza ci skórę? Ziom, po tym, co ci zaraz opowiem o średniowiecznej higienie, będziesz całować swoją słuchawkę prysznicową i dziękować Bogu za każdy litr ciepłej wody z kranu. I nie, to nie będzie kolejna bajeczka o tym, że w średniowieczu wszyscy byli brudni i śmierdzieli. To jest mit. Prawda jest o wiele bardziej skomplikowana, dziwaczna i, kurde, o wiele bardziej niebezpieczna. Kąpano się. O tak. Ale to, jak się kąpano, gdzie się kąpano i co mogło ci się stać podczas takiej kąpieli. Stary, to jest materiał na horror, komedię i dramat w jednym. Zapomnij o swojej łazience z płytkami z Castoramy, pachnącym mydełkiem i miękkim ręczniku. W średniowieczu centrum życia higienicznego, towarzyskiego i, nie owijajmy w bawełnę, rozpusty, była instytucja zwana łaźnią publiczną. A nasza średniowieczna Polska, zwłaszcza za czasów Kazimierza Wielkiego, była z tych łaźni znana. To nie były jakieś tam publiczne prysznice. O nie! Wyobraź sobie połączenie dzisiejszego akwaparku, klubu gogo, restauracji i gabinetu lekarskiego. Wszystko w jednym, parującym, głośnym i cholernie zatłoczonym miejscu. Wchodzisz do takiej łaźni w Krakowie czy we Wrocławiu w czternastym wieku. Co widzisz? Ogromne, drewniane pomieszczenie, pełne pary wodnej tak gęstej, że ledwo widzisz osobę obok. W wielkich kadziach i baliach siedzą ludzie. I to nie po cichu. Drą się, śpiewają, plotkują, chlapią wodą. Wszyscy razem, faceci, kobiety, dzieci. Nago. Tak, dobrze słyszysz. Rozdział płciowy w łaźniach to był często koncept czysto teoretyczny. Wszyscy siedzieli w tej samej, wielkiej zupie. W powietrzu unosił się zapach mokrego drewna, ziół, bo do wody często wrzucano miętę czy rumianek, ale też potu, piwa i jedzenia. Bo w łaźni się jadło i piło. Łaziebnicy, czyli obsługa, krążyli z takami pełnymi pieczonego mięsa, chleba i wielkimi kuflami piwa lub wina, które podawali ci prosto do bali. Siedziałeś sobie nago w gorącej wodzie, objadałeś się golonką, upijałeś piwem. Brzmi jak niezła impreza, prawda? I taka była. Łaźnie były centrami życia społecznego. To tutaj dobijano interesów, swatano małżeństwa, obgadywano sąsiadów i władcę. To był średniowieczny Facebook, tylko na żywo i na golasa. Po kąpieli można było skorzystać z dodatkowych usług. Łaziebnik, zwany też balwierzem, tak, ten sam od zębów i upuszczania krwi, mógł cię ogolić, ostrzyć, postawić bańki, a nawet przeprowadzić mały zabieg chirurgiczny. Wszystko w tej samej, parującej atmosferze. Ale, jak to w średniowieczu bywa, za tą fasadą dobrej zabawy i higieny czaiło się mroczne drugie dno.
Bo te miejsca nie były tylko oazą czystości. O nie. Były też centrami rozpusty, wylęgarnią chorób i, co może najbardziej zaskakujące, idealnym miejscem na morderstwo. Tak, dobrze czytasz. Publiczna łaźnia była jednym z najniebezpieczniejszych miejsc w średniowiecznym mieście. I nie mówię tu o poślizgnięciu się na mokrej podłodze. Mówię o czymś znacznie gorszym. I zaraz opowiem ci, dlaczego wizyta w takim przybytku mogła być ostatnią rzeczą, jaką zrobiłeś w życiu. Bo woda, która miała cię oczyścić, mogła cię też zabić. Dobra, więc mamy ten obraz, parująca, głośna łaźnia, pełna nagich ludzi, jedzenia, alkoholu, usług dodatkowych. Taki średniowieczny, publiczny jacuzzi bar grill. Brzmi fajnie, ale zanurzmy się głębiej. Dosłownie. Woda. Kluczowy element każdej kąpieli. Skąd się brała woda w takiej miejskiej łaźni? Zazwyczaj z pobliskiej rzeki, studni albo specjalnych, drewnianych wodociągów, które były dumą bogatszych miast. Ale teraz pomyśl. Narzekasz, że woda w Bałtyku jest zimna i brudna? Stary, woda w średniowiecznej łaźni to był dopiero hardcore. Podgrzewano ją w wielkich kotłach, a potem wlewano do bali. Ale jak często ją zmieniano? No właśnie. To kosztowało. Drewno na opał było drogie, praca ludzka też. Więc często ta sama woda służyła kilkudziesięciu, a nawet kilkuset osobom. Przez cały dzień. Wyobraź sobie, że wchodzisz do bali po południu. Przed tobą kąpał się tam spocony kowal, przekupka z targu, która ostatni raz myła się tydzień temu, gość z jakąś dziwną wysypką i gromadka dzieci, które traktowały balię jak toaletę. Pływasz w ludzkiej zupie. W mieszance potu, brudu, resztek jedzenia, a Bóg wie czego jeszcze. Smacznego! Myślisz, że dodawanie ziół coś pomagało? Może maskowało smród, ale na pewno nie zabijało bakterii. To było idealne środowisko do rozwoju wszelkiej maści chorób. I tutaj dochodzimy do pierwszej wielkiej plagi łaźni publicznych – chorób skóry. Wszawica, świerzb, grzybice, liszaje – to wszystko rozprzestrzeniało się w zastraszającym tempie. Wychodziłeś z łaźni czystszy, ale z nowym kompletem pasożytów na skórze. To był standardowy pakiet. Ale to były te lżejsze dolegliwości. W łaźniach można było złapać coś o wiele gorszego. Na przykład trąd. Chociaż trędowatych starano się izolować, to we wczesnym stadium choroba nie była łatwa do rozpoznania. Ktoś mógł wyglądać normalnie, a już zarażać. Taka wspólna kąpiel z kimś takim była jak wyrok. Ale prawdziwym game changerem, który zniszczył kulturę publicznych łaźni, była choroba, która przywędrowała do Europy pod koniec piętnastego wieku.
Francuska choroba, choroba dworska, a dzisiaj znana jako syfilis, czyli kiła. Łaźnie publiczne, gdzie nagość i swoboda obyczajów były na porządku dziennym, o czym za chwilę, stały się głównymi ogniskami epidemii. Rozprzestrzeniała się jak pożar. Ludzie zaczęli panicznie bać się tych miejsc. Zaczęto kojarzyć kąpiel z chorobą i śmiercią. Bo w tamtych czasach na syfilis nie było lekarstwa. To była powolna i straszna śmierć. I tutaj płynnie przechodzimy do drugiego, mrocznego oblicza łaźni, rozpusty. Te miejsca bardzo szybko zyskały reputację domów publicznych. Oprócz łaziebników i balwierzy, pracowały tam też dziewki łaziebne. Oficjalnie miały pomagać w kąpieli, szorować plecy, masować. Nieoficjalnie, cóż, można się domyślić. Łaźnia była idealnym miejscem na dyskretne spotkania. Para, hałas, tłum, wszystko to zapewniało anonimowość. To doprowadzało do szału moralistów i kościół. Kaznodzieje grzmieli z ambon, że łaźnie to jaskinie rozpusty i wrota do piekła. Że to tam mężczyźni i kobiety oddają się grzesznym uciechom, a Bóg za to ześle na miasto zarazę. I, o ironio, mieli trochę racji, jeśli chodzi o zarazę, chociaż z innych powodów. Porównaj to z dzisiejszym spa. Idziesz się zrelaksować, wyciszyć. A tam? Idziesz się umyć, ale możesz wyjść z kiłą, bez pieniędzy i z moralnym kacem. Kurde, co za czasy. A myślisz, że choroby i prostytucja to jedyne zagrożenia? O nie. Poczekaj, aż opowiem ci, dlaczego łaźnia była ulubionym miejscem średniowiecznych zabójców. Tam najłatwiej było pozbyć się wroga. Dobra, więc ustaliliśmy, że pójście do łaźni było jak rosyjska ruletka z chorobami wenerycznymi i pasożytami. Ale to nie wszystko. Wyobraź sobie, że jesteś średniowiecznym gangsterem albo po prostu masz wroga, którego chcesz się dyskretnie pozbyć. Gdzie to zrobić? W ciemnej uliczce? Zbyt ryzykowne, ktoś może usłyszeć. W jego domu? Trzeba się włamać. A w łaźni? Idealne miejsce. Twoja ofiara jest naga, bezbronna, zrelaksowana, często podpita. Nie ma przy sobie miecza ani zbroi. Wszędzie jest głośno, panuje półmrok, a para wodna ogranicza widoczność. Można podejść i załatwić sprawę, a potem zniknąć w tłumie. Kroniki są pełne opisów bójek, morderstw i politycznych spisków, które miały swój finał w łaźniach. To było jak scena z Ojca Chrzestnego, tylko zamiast restauracji mieliśmy parujące bejli. Zabójstwo w łaźni było o tyle wygodne, że często można je było upozorować na wypadek. Ktoś się utopił, bo za dużo wypił. Albo poślizgnął się i uderzył w głowę.
Kto by tam wnikał w szczegóły? Śledztwa w tamtych czasach były, delikatnie mówiąc, prymitywne. To sprawiało, że ludzie, zwłaszcza ci bogaci i wpływowi, zaczęli się bać publicznych kąpieli. Nigdy nie wiedziałeś, czy gość, który szoruje ci plecy, nie ma przypadkiem w drugiej ręce sztyletu. Ale co z higieną osobistą? Jak dbali o siebie ludzie na co dzień, poza łaźnią? Tu też mamy masę mitów i dziwacznych faktów. Po pierwsze, mydło. Tak, mydło istniało. Ale nie takie jak nasze, pachnące lawendą. Średniowieczne mydło było robione z tłuszczu zwierzęcego, często baraniego, i ługu, silnej zasady, na przykład z popiołu drzewnego. Było szare, twarde, śmierdziało jełczejącym tłuszczem i było bardzo żrące. Używali go głównie do prania ubrań, a nie do mycia ciała, bo potrafiło nieźle podrażnić skórę. Do mycia ciała używano raczej otrębów, gliny albo po prostu ziół. A zęby? O zębach już trochę mówiłem, ale warto dodać, że próbowano je czyścić. Nie szczoteczką, ale kawałkiem szorstkiej tkaniny. Jako pasty używano mieszanki sproszkowanych ziół, szałwi, rozmarynu, a czasem sproszkowanego węgla drzewnego. Miało to właściwości ścierne i trochę czyściło. Ale zapach z ust? O rany! Żeby go zabić, żuto goździki, anyż albo nasiona pietruszki. To był średniowieczny odpowiednik gumy Orbit. Włosy? To była kolejna masakra. Długie włosy u kobiet były symbolem piękna, ale też siedliskiem wszy. Jak z tym walczono? Używano bardzo gęstych grzebieni z kości lub drewna, żeby wyczesać pasożyty. A do mycia? Używano wywarów z ziół, a jako odżywki mieszanki jajek i piwa. Podobno nadawało to włosom blask. Ale najgorsze było farbowanie. Popularny był kolor blond. Jak go uzyskać? Używano mieszanek na bazie moczu i ptasich odchodów. Tak. Panie siedziały na słońcu z taką papką na głowie, licząc, że słońce i amoniak rozjaśnią im włosy. Wyobrażasz sobie ten smród i ryzyko infekcji skóry głowy? Totalny hardcore. A co z bogaczami? Królami, książętami, damami dworu? Czy oni też taplali się w tej publicznej zupie i smarowali głowę odchodami? Oczywiście, że nie. Oni mieli swoje prywatne rytuały. I uwierz mi, były one równie dziwne, a może nawet bardziej, niż te publiczne. Luksus w średniowieczu miał zupełnie inny wymiar. I zaraz opowiem ci, jak wyglądała kąpiel królowej Jadwigi czy króla Jagiełły. To jest dopiero opowieść o luksusie, paranoi i totalnym braku prywatności. Bo myślisz, że król kąpał się sam? Nic bardziej mylnego.
Myślisz, że szczytem luksusu jest wanna z hydromasażem i solami z Morza Martwego? Stary, to nic w porównaniu z tym, jak wyglądała kąpiel średniowiecznego monarchy. Zapomnij o publicznej łaźni. Król czy bogaty szlachcic miał swoją prywatną łazienkę. Ale nie był to pokój z kafelkami. To była przenośna balia. Ogromna, drewniana, często rzeźbiona i zdobiona, od środka wykładana lnianym płótnem. Płótno miało chronić szlachetne ciało przed drzazgami. To był już pierwszy poziom luksusu. Balię ustawiano w komnacie, zazwyczaj blisko kominka, żeby było ciepło. Czasem otaczano ją specjalnym namiotem lub parawanem, żeby stworzyć iluzję prywatności. Mówię iluzję, bo kąpiel króla to nie była czynność prywatna. To był publiczny rytuał, w którym brało udział kilkanaście osób. Dlaczego? Z dwóch powodów, wygody i paranoi. Wygoda, ktoś musiał przynieść wiadra z gorącą wodą, czasem kilkadziesiąt. Ktoś musiał nalać ją do bali. Ktoś musiał podać mydło, to lepsze, importowane z Francji lub Włoch, na bazie oliwy z oliwek, ktoś ręcznik. To była cała logistyka. Ale drugi powód był ważniejszy – strach. Strach przed otruciem lub zamachem. Kąpiel to moment, w którym władca jest najbardziej bezbronny. Nagi, zrelaksowany, w wodzie. Idealny cel. Dlatego każdy element tego rytuału był kontrolowany. Sługa odpowiedzialny za kąpiel musiał najpierw spróbować wody, nie tylko, żeby sprawdzić temperaturę, ale też, czy nie jest zatruta. Zioła, które dodawano do kąpieli, też były sprawdzane. Ręczniki, ubrania na zmianę, wszystko przechodziło inspekcję. Wokół bali stali zaufani słudzy i strażnicy. Prywatność? Zero. Król kąpał się na oczach dworu. Czasem w trakcie kąpieli przyjmował gości, prowadził rozmowy, wydawał polecenia. To było normalne. Kąpiel była czynnością tak rzadką i luksusową, że traktowano ją jak wydarzenie. A co było w tej królewskiej wodzie? O, to jest dopiero ciekawe. To nie była tylko woda z ziołami. Do kąpieli dodawano najróżniejsze, drogie składniki, które miały pielęgnować skórę i świadczyć o statusie. Na przykład wino. Kąpiel w winie miała odkażać, ujędrniać skórę. Albo mleko. Królowe kąpały się w mleku, wierząc, że to je odmłodzi, coś jak Kleopatra. Używano też płatków róż, lawendy, szałwi, wszystko, co było drogie i pachnące, lądowało w bali. To był zapach luksusu.
Ale teraz największy hardcore. Czasem, w celach leczniczych, do kąpieli dodawano bulion z gotowanego mięsa. Na przykład z kurczaka. Albo, co jest już totalnie obrzydliwe i szokujące, w niektórych średniowiecznych receptariuszach medycznych można znaleźć przepisy na kąpiele w wywarze z gotowanych szczeniaków. Wierzono, że tłuszcz młodych zwierząt ma cudowne właściwości lecznicze dla skóry. Matko Boska! Kąpiesz się w rosole ze szczeniaków, żeby mieć ładniejszą cerę. To pokazuje, jak bardzo ich postrzeganie świata różniło się od naszego. A co z chłopami? Jak wyglądała kąpiel dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa? Cóż, słowo kąpiel to za dużo powiedziane. Dla chłopa szczytem higieny było obmycie twarzy i rąk w misce z zimną wodą. Raz na jakiś czas, latem, mogli wykąpać się w rzece lub jeziorze. Ale to było bardziej dla ochłody niż dla czystości. Zimą? Zapomnij. Nikt nie ryzykował zapalenia płuc dla wątpliwej przyjemności umycia się w lodowatej wodzie. Chłopi myli się rzadko. Spali często w tych samych ubraniach, w których pracowali, w jednej izbie ze zwierzętami. Smród musiał być niewy. Ale byli do niego przyzwyczajeni. To był naturalny zapach życia. I tu dochodzimy do kluczowej różnicy. Dla nas higiena to zdrowie i komfort. Dla nich higiena była luksusem i oznaką statusu. Czystość nie była normą, była przywilejem. Smród nie był czymś odrażającym, był wszechobecny. I ta przepaść między światem królewskiej bali a chłopską miską wody mówi o średniowieczu więcej niż tysiąc książek. A teraz ostatnia rzecz. Co sprawiło, że ta cała kultura kąpieli, zarówno publicznej, jak i prywatnej, w końcu podupadła? Odpowiedź jest prosta i przerażająca. I nie chodzi tylko o syfilis. Ustaliliśmy więc, że publiczne łaźnie upadły przez choroby i grzech, a prywatne kąpiele były luksusowym i dziwacznym rytuałem. Ale co ostatecznie sprawiło, że Europa na kilkaset lat wpadła w okres, który historycy nazywają Wielkim Brudem? Co sprawiło, że ludzie przestali się myć niemal całkowicie, a widok kąpiącego się człowieka budził podejrzenia? Odpowiedź jest złożona, ale jeden czynnik był kluczowy – medycyna. A raczej jej brak. Pod koniec średniowiecza i na początku renesansu pojawiła się nowa, przerażająca teoria medyczna. Lekarze, próbując zrozumieć, jak rozprzestrzeniają się choroby, zwłaszcza dżuma, doszli do wniosku, że zaraza dostaje się do ciała przez pory w skórze. A co otwiera pory? Ciepła woda. Logika była prosta i zabójcza. Kąpiel otwiera pory, a otwarte pory to otwarta brama dla morowego powietrza i śmierci. Zaczęto więc głosić, że mycie się jest niezdrowe i niebezpieczne. O rany!
Wyobrażasz sobie? Lekarz mówi ci, żebyś się nie mył, bo umrzesz. To była oficjalna doktryna medyczna przez bardzo długi czas. Zamiast mycia zalecano suchą higienę. Polegała ona na częstej zmianie bielizny, jeśli kogoś było na nią stać. Wierzono, że czysta, lniana koszula wyciąga brud z ciała. A ciało? Ciało wycierano suchymi szmatkami. Twarz i ręce czasem przemywano wodą lub perfumowanym octem. A co z zapachem? Tu z pomocą przyszły perfumy. Arystokracja w siedemnastym i osiemnastym wieku nie myła się, ale za to wylewała na siebie litry ciężkich, mocnych perfum, żeby zabić smród niemytego od dziesiątek dni ciała. To stąd wzięły się francuskie perfumy, nie z miłości do pięknych zapachów, ale z potrzeby zamaskowania potwornego smrodu. To jest ostateczna, szokująca prawda o higienie. Przeszliśmy od publicznych łaźni, przez luksusowe kąpiele w mleku, aż do panicznego strachu przed wodą. Historia higieny to nie jest prosta linia rozwoju. To sinusoida pełna absurdów, strachu i smrodu. Co nam to wszystko mówi dzisiaj? Po pierwsze, jak bardzo nasze dzisiejsze nawyki są nowe. Codzienny prysznic, mydło w kostce, dezodorant to wszystko wynalazki ostatnich stu pięćdziesięciu do dwustu lat. Przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent historii ludzkości nikt tak nie żył. Nasz dzisiejszy standard czystości jest absolutną anomalią historyczną. Jesteśmy freakami, jeśli chodzi o higienę, w porównaniu z naszymi przodkami. Po drugie, pokazuje to, jak bardzo nasze postrzeganie ciała, zdrowia i przyjemności jest kształtowane przez kulturę i naukę danej epoki. Kiedyś wierzono, że woda zabija. Dzisiaj wierzymy, że zabija nas gluten albo laktoza. Zawsze szukamy wroga, a nasze ciało jest polem bitwy. Po trzecie, i chyba najważniejsze, to uczy nas wdzięczności. Za każdym razem, gdy odkręcasz kran z ciepłą wodą, pamiętaj, że wykonujesz czynność, która dla dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięć dziesiątych procent ludzi, którzy kiedykolwiek żyli na tej planecie, była niewyobrażalnym luksusem lub śmiertelnym zagrożeniem. To nie jest tylko woda. To jest zdobycz cywilizacji. Więc następnym razem, gdy będziesz się kąpać, pomyśl o tych wszystkich ludziach taplających się w brudnej zupie, o królowych kąpiących się w rosole ze szczeniaków i o arystokratach, którzy woleli pachnieć piżmem niż czystym ciałem. Nasza łazienka to prawdziwa świątynia luksusu. A teraz call to action. Eksplodowała ci głowa? Moja też, gdy to wszystko czytałem. Zostaw lajka, jeśli tego nie wiedziałeś i od dzisiaj patrzysz na swój prysznic z większym szacunkiem. I skomentuj, jakie inne średniowieczne sekrety i codzienne szaleństwa chcesz, żebym dla ciebie odkopał? Może o tym, jak wyglądała średniowieczna impreza? Albo jak naprawdę wyglądał seks w średniowieczu? Daj znać. Do następnego i pamiętaj, myjcie się, dziewczyny i chłopaki też. Mamy to szczęście, że możemy.